Cześć! Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić tylko i wyłącznie tematowi zorzy polarnej. Po pierwsze, jak jej szukać? Po drugie, jak ją fotografować? I po trzecie, jak nakręcić film? Bo niestety taki typowy amatorski sprzęt, jaki zwykle posiadamy, <laughs> ja również zresztą, no nie daje takich możliwości, żeby można było nakręcić ten efekt zorzy polarnej, kiedy ona pięknie tańczy nad naszymi głowami. I jeszcze jedna uwaga, ponieważ ci, którzy wybiorą się, którzy jeszcze nie widzieli zorzy, a którzy mają zamiar to zrobić, mogą na początku troszeczkę się rozczarować albo być zdziwieni. Dlaczego? Dlatego, że zorza polarna przedstawiona na zdjęciach, na filmach jest przepiękna, wielokolorowa, głównie zielona, czasami pojawiają się dodatkowo fiolety czy odcienie purpury. I rzeczywiście, kiedy robimy zdjęcia, czy kręcimy film już takim porządniejszym sprzętem, bardziej profesjonalnym, to dokładnie taki efekt uzyskujemy. Ale kiedy sami oglądamy zorzę, to najczęściej, nie mówię zawsze, dlatego że jeżeli jest ona rzeczywiście bardzo intensywna, to pojawiają się kolory, ale najczęściej mamy taki efekt, że widzimy ją po prostu czarno-białą. Dlaczego? No niestety. Nasza ludzka przypadłość polega na tym, że w oku mamy e, czopki i pręciki. Czopki mają małą czułość, ale rozpoznają barwy, a pręciki mają bardzo dużą czułość, ale kolorów nie rozpoznają. I w sytuacji, kiedy mamy rzeczywiście bardzo skąpe światło, bardzo duże zaciemnienie, bo w takich warunkach najlepiej zorzę polarną oglądać, działają niestety pręciki i one pokazują nam zorzę raczej czarno-białą. Jeżeli ona jest rzeczywiście bardzo intensywna, możemy powoli gdzieś w najjaśniejszych miejscach dostrzegać jej rzeczywiste barwy, rzeczywiste kolory. No ale oczywiście, jeżeli chcemy ją uwiecznić, zrobić zdjęcie, zrobić film, no i przede wszystkim znaleźć, jak to zrobić, zapraszam do oglądania.
Pierwsza i podstawowa sprawa to posiadanie informacji, czy danego wieczora czy nocy będzie w ogóle widoczna zorza polarna. My używaliśmy My Aurora Forecast i ta aplikacja okazała się bardzo pomocna. Jak widać na głównym ekranie tej apki mamy pokazaną wartość współczynnika K P i to jest bardzo ważna informacja, ponieważ jeżeli jest trzy i więcej, to zorza jest niemal pewna. Mamy mapę występowania zorzy polarnej oraz listę najlepszych lokalizacji. Jak klikniemy sobie w to fioletowe pole ze współczynnikiem K P, możemy ustalić sobie lokalizację. Domyślnie oczywiście zawsze będzie podawana wartość współczynnika K P oraz wszystkie parametry dla bieżącej lokalizacji.
I przechodzimy do mapy występowania zorzy polarnej. Łatwo zauważyć, że tutaj na mapy takie typowe jak w Google Maps mamy naniesione kolorowe oznaczenia. I w zależności jaki kolor pokrywa naszą aktualną lokalizację bądź tą, którą chcemy sprawdzić, jest to informacja, jakie będzie prawdopodobieństwo występowania zorzy polarnej. Dodatkowo proszę zwrócić uwagę, że na dole możemy również sprawdzić, jakie będzie pokrycie chmur, pokrycie nieba w naszej lokalizacji i ewentualnie nałożyć oba czynniki na siebie, czyli i chmury, i prawdopodobieństwo wystąpienia zorzy polarnej. Jeżeli chcemy sprawdzić prognozę pogody, możemy ponadto kliknąć sobie na górze ikonkę z chmurą i będziemy mieli dla wybranego regionu prognozę zachmurzenia na najbliższe godziny. Obok możemy sobie poza tym kliknąć, zobaczyć, to już tak bardziej przez ciekawość, jak wyglądają zdjęcia naszej gwiazdy. Chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną taką ciekawostkę w tej aplikacji. Jeżeli wejdziemy sobie jeszcze raz w Aurora Map i klikniemy w prawym górnym rogu w ikonkę satelity, będziemy mogli zobaczyć, jak wygląda na obu biegunach zasięg występowania zorzy polarnej. Jeżeli jesteście w lokalizacji, która jest pod bardzo intensywnym kolorem zielonym, to jest to też wskaźnik, że na tej szerokości geograficznej, w tej konkretnej lokalizacji mamy duże prawdopodobieństwo występowania zorzy polarnej. I kolejna pozycja w głównym menu, Best Location, czyli najlepsze lokalizacje do oglądania zorzy polarnej. Kiedy sobie tam wejdziemy, będziemy mieli w górnej części mapy podobne do Google Maps w nawigacji i przesuwając sobie możemy oglądać i sprawdzać, gdzie aktualnie są najlepsze lokalizacje do oglądania zorzy polarnej. Oczywiście w tym przypadku, kiedy przesuwamy mapę, możemy zobaczyć zarówno dla bieżącej lokalizacji, jak i nawet dla całego świata, gdzie w tej chwili zorza polarna akurat występuje. I na koniec ikonka wykresu w górnym menu. I tutaj znajdziemy ciekawe informacje, jeżeli chodzi o prognozy zorzy polarnej zarówno na najbliższe godziny, jak i na najbliższe dni. Tak jak widać, mamy pokazany, jak będzie kształtował się współczynnik K P w najbliższych godzinach, ale również w najbliższych dniach. Na samej górze, co widzieliście przed chwilką, mamy również prognozę, jak będzie wyglądało zakrycie, pokrycie chmurami nieba. Dzięki krótkiemu rzutowi oka na te wykresy jesteśmy w stanie nawet wręcz zaplanować z wyprzedzeniem kilkudniowym, kiedy warto wybrać się na polowanie na zorzę polarną.
I taką dodatkową pozycją w menu jest jeszcze pozycja, gdzie możemy wejść i zobaczyć sobie na żywo kamerki internetowe, które pokazują, jak wygląda widoczność zorzy polarnej w poszczególnych lokalizacjach. To jest taka opcja dodatkowa, więc bardziej pokazuje, co w tej chwili widać na niebie. Natomiast sądzę, że bardziej użytecznymi są te mm, pozycje w menu wcześniejsze, które pokazywałem, które po prostu pomogą nam zaplanować ewentualne polowanie na zorzę polarną. Trzeba jeszcze tylko pamiętać, że kiedy będziemy chcieli obserwować i fotografować zorzę polarną, musimy znaleźć miejsce, które będzie odpowiednio zaciemnione, z dala od miasta, z dala od świateł miejskich. No i w zasadzie, mając te informacje z aplikacji, możemy wybrać się na polowanie na zorzę polarną. No dobrze, wiemy już, że mamy wysoki współczynnik K P, wiemy, że niebo będzie bezchmurne, znaleźliśmy lokalizację z dala od miasta, z dala od świateł. Jesteśmy na miejscu, widzimy zorzę i teraz chcemy ją sfotografować. Co zatem należy zrobić, żeby uzyskać ładne zdjęcia zorzy polarnej? Tutaj mógłbym Was odesłać do wcześniej nakręconego i opublikowanego filmu dotyczącego zdjęć przy długim czasie ekspozycji oraz przyda się nam również informacja na temat balansu bieli. Zatem obowiązkowy będzie statyw, bo będziemy robili zdjęcia przy długim czasie ekspozycji. Jak widać, to zdjęcie zostało wykonane z czasem ekspozycji dwadzieścia pięć sekund przy I S O osiemset i przysłonie f równej cztery. Temperatura ustawiona manualnie wynosi cztery tysiące siedemset kelwinów. Zobaczcie teraz, co stałoby się, jeżeli automatyka aparatu zadziała niepoprawnie lub jeżeli ustawimy niewłaściwą temperaturę, jeżeli chodzi o balans bieli. To przykłady trzech innych ujęć tego samego kadru z temperaturą barwową dwa tysiące pięćset, osiem tysięcy i piętnaście tysięcy kelwinów. Czy one wyglądają równie fajnie? No chyba nie. Zobaczcie teraz przykłady kilku zdjęć wykonanych w czasie naszego ostatniego wyjazdu do Islandii. Dla każdego zdjęcia podam w rogu parametry ekspozycji, abyście wiedzieli, jak zostały one wykonane.
Ok, umiemy już robić zdjęcia, a teraz chcielibyśmy nakręcić film. Jak zrobić film z zorzą polarną? Nie jest to wbrew pozorom takie proste i oczywiste. Dlaczego? Dlatego, że łatwo policzyć, że jeżeli chcielibyśmy nakręcić film, który ma dwadzieścia pięć klatek na sekundę, czyli czas pojedynczej klatki to jest jedna dwudziesta piąta, a tutaj używaliśmy czasów na poziomie dwudziestu sekund, to musielibyśmy podnieść I S O do poziomu trochę ponad czterysta tysięcy. Sprzęty amatorskie, jeżeli chodzi o kamery do nagrywania, niestety nie mają takich możliwości. W związku z powyższym no, trzeba jakoś kombinować. I teraz pokażę Wam, jakie sztuczki ja użyłem, żeby pokazać, jak zorza polarna faluje. I możecie to zrobić również Wy we własnym zakresie, jeżeli będziecie gdzieś na północy, jeżeli zrobicie zdjęcia zorzy polarnej. Pierwsze, o czym należy pamiętać, to po prostu konsekwentnie wykonywać zdjęcia jedno po drugim. I tutaj mamy taki przykład, mamy wykonanych w sumie, tak jak widać, pięćdziesiąt osiem zdjęć, jedno po drugim i wszystkie były robione rzeczywiście z czasem około piętnastu do dwudziestu sekund. Więc mam taką sekwencję i to są, tak jak powiedziałem, zdjęcia jedno po drugim po kolei. Ja do montażu filmów używam oprogramowanie Movavi Video Suite i teraz co mogę zrobić z tymi zdjęciami, żeby, e, po prostu zmontować film. Więc mam już uruchomiony mój program do edycji wideo i teraz jeżeli będę sukcesywnie po kolei dodawał, możemy oczywiście dodać całą grupę zdjęć, jeżeli teraz dodam wszystkie zdjęcia i dokładnie będą one stanowiły sekwencję jedno po drugim, o tak jak widać, to domyślnie oczywiście w Movavi dodaje mi te zdjęcia z czasem cztery sekundy dla każdego zdjęcia. Ale mogę oczywiście, rzecz jasna, tylko tak żebyśmy mieli wszystkie na ekranie, skrócić czas wyświetlania każdego zdjęcia powiedzmy do jednej sekundy, czyli będziemy mieli film, który powinien trwać około pięćdziesięciu ośmiu sekund.
I w tej chwili, gdybym teoretycznie na przykład uruchomił sobie, czy wyeksportował w ten sposób zmontowany film, to widać, że mam gwałtowne przeskoki na ekranie, tak jak te zdjęcia rzeczywiście były wykonywane jedno po drugim. Ale możemy przejść sobie do przejść pomiędzy poszczególnymi kadrami i jeżeli wybierzemy płynne przejście i pomiędzy każdym zdjęciem wstawimy płynne przejście, to niestety chwileczkę potrwa. Mamy już dodane wszystkie przejścia pomiędzy wszystkimi zdjęciami dodanymi do naszego filmu, który chcemy zmontować. I teraz tak, ponieważ tu mieliśmy jedną sekundę czas trwania każdego kadru, to teraz musimy podobne ustawienia zrobić dla naszej, naszych przejść. Więc wpisujemy, że czas trwania to ma być jedna sekunda. Klikamy zastosuj do wszystkich przejść i w tym momencie, ponieważ jedno przejście przechodzi w drugie przez poszczególne pięćdziesiąt osiem kadrów, które tutaj dodałem, to w związku z powyższym nasz film docelowy będzie wyglądał tak, jak w tej chwili tutaj widzimy w tym okienku podglądu. No i potem wys-, wystarczy tylko i wyłącznie wyeksportować. Niech się nasz film nazywa Zorza Test. Weźmiemy to sobie w wysokiej jakości. Klikamy Start i za chwileczkę zobaczycie, jaki film udało mi się wygenerować.